No ale to może teraz mi powiesz po prostu tak mniej więcej, jak to wszystko wygląda.
Jak wygląda?
No, pomiędzy tobą i Olkiem.
A, pomiędzy mną i Olkiem. No tak wygląda, że no ja go na pewno bardzo lubię, a on powiedział mi, że mnie kocha. I ja no bardzo, bardzo, bardzo go lubię. No i wiadomo, że nie chcę jego skrzywdzić, ale boję się, że nie jestem pewna, czy on też mnie aż tak lubi. Znaczy wiem, że mnie lubi, ale żeby kochać, to jest dla mnie takie nowe, więc ja jestem trochę taka, że nie wiem do końca, co o tym myśleć, ale
No. No dobra, okej, rozumiem, ale najważniejsza sprawa jest taka, żebyś po prostu powiedziała sama sobie i też mi, bo jestem też w sumie ciekawy, czy ty go kochasz?
no. No. No kochać to nie, no bo to wiadomo, że kochać to jest takie uczucie, co dopiero za jakiś czas.
Ale myślisz, że mogłabyś go pokochać? Myślisz, że ty...
Możliwe.
Tak?
No nie wiem, jeszcze na razie pokochać to jest ciężko. No na pewno go lubię bardziej niż normalnie, no to tak. Będzie musiał pohamować.
O Boże, nie mogę w to uwierzyć.
Co?
Nie mogę w to uwierzyć, bo ja byłem przekonany, że ty powiesz, że ty go nie pokochasz i że ty go po prostu tylko i wyłącznie lubisz. Byłem przekonany, że ty mi tak powiesz.
Ale ja nie wiem. Ale ja nie,
Byłem absolutnie przekonany, że usłyszę od ciebie nie, Olek to jest tylko i wyłącznie mój kolega, w życiu go nie pokocham. Byłem przekonany, że to powiesz.
ale ja, no ja jego nie kocham, tylko go bardzo, bardzo lubię, bardziej niż normalnie.
Nie jestem sobie z tego w stanie
A z kochaniem to na razie jest takie słowo.
Ale czy mnie też lubisz bardziej niż normalnie?
No, ty jesteś mój best friend.
Czyli jego lubisz bardziej niż normalnie, ale inaczej niż mnie?
Chyba tak.
Czyli jego bardziej lubisz w takim kącie damsko-męskim.
Chyba tak. No. A ty co myślałeś?
Nie, ja nie wiem, co o tym myśleć. Muszę to po prostu wszystko przetrawić. Bo ja byłem przekonany, że ty mi powiesz, żebym był spokojny i że ty go po prostu traktujesz jako kolegę. A ty mówisz, że ty możesz coś do niego poczuć. Mi się to nie mieści w głowie. Wydaje mi się, że Olek to nie jest dla ciebie dobry chłopak. Naprawdę. Po prostu mi zaufaj.
Dobra. Okej. Czy myślisz, że nie? Okej. Więc muszę ci jakoś ufać pod tym względem. No bo ja zaczęłam się tak jakby w to trochę wkręcać. I dlatego może zaczęłam coś...
Nie, proszę, nie wkręcaj się w to.
Nie?
Ja wiem o tym, że on ją nominował, a teraz ją nagle kocha. Nie minęły nawet 3 tygodnie, więc to jest po prostu dla mnie trochę nieprawdopodobne. No tylko, że ja tego po prostu nie mogę powiedzieć, no bo wiadomo, że to jest po prostu tajemnica, więc muszę ją chronić w jakiś inny sposób, w taki jakiś bardziej subtelny.
Magda, ty nie chcesz z nim być. Przecież ja to widzę. On cały czas do ciebie podchodzi, ty od niego uciekasz, uciekasz od niego wzrokiem, on cię zaczyna przytulać, ty się wycofujesz. To widać w twoim ciele.
Naprawdę?
Tak, to widać w twoim ciele. Ty się czujesz niekomfortowo.
No czasami tak. Czasami się czuję niekomfortowo. No ale lubię go bardzo, to na pewno.
Nie, to mnie tylko utwierdziło w przekonaniu, że to naprawdę nie jest chłopak dla ciebie.
No ale bym chciała, żeby był. Tylko ja się boję, że właśnie on mnie wkręci w to i...
Idzie.
Ale no chcę mu zaufać, tylko nie wiem.
Idzie tu.
Co ty chcesz mu powiedzieć?
Właśnie jeszcze nie wiem.
No ja chcę, żeby po prostu był peace and love pomiędzy wszystkimi.
No tak.
To na bank.
Siema.
Siema.
Hej.
<laughs>
<laughs> Hej, hej.
Co tam?
Hej. Dobrze.
Co jesz?
Cukierkę.
Okej.
No dobra, bo chciałem z wami porozmawiać, bo wiem,
Dobra, Łukasz mnie przyprowadził tutaj na molo.
że moje przyjście na pewno wywołało trochę zamieszania pomiędzy wieloma ludźmi w domu i pomiędzy wami na pewno też.
Tak.
Więc, jakby to powiedzieć.
Ja nie wiem, co on chce w tym momencie powiedzieć sama, bo <laughs> sama jestem confused.
A ty, Olek, kochasz Magdę? Kochasz ją? Mhm. No to co ja mogę powiedzieć? Tak naprawdę chyba tyle, że jeżeli się nawzajem kochacie, no to ja po prostu będę szczęśliwy. I
Confused moment.
na pewno nie będę chciał pomiędzy wami stanąć, na pewno nie będę chciał, no nie wiem, jakoś wam zaszkodzić. Chociaż ja z perspektywy widza, tak jakby na was, uważam, że do siebie w ogóle nie pasujecie.